Witam serdecznie szanownych Państwa. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres franka szwajcarskiego do euro, do waluty euro, czyli tej waluty, którą chcieliby do Polski wprowadzić politycy pokroju Donalda Tuska i jego akolitów. Tak jest, Donald Tusk chciałby wprowadzić Polskę do strefy euro, no, ale jeżeli się spojrzy na wykresy kursu franka szwajcarskiego na przykład, no to widzimy, że od 2007 roku jeden frank szwajcarski podrożał, proszę zobaczyć, z najmniej frank szwajcarski w euro kosztował w 2008 roku, w 2007 kosztował 59, potem w 2008 troszeczkę więcej niż 59 eurocentów i dzisiaj jeden frank szwajcarski to jest 1,06 euro. Czyli to jest prawie no, 90-85% wzrost. 80% wzrost franka szwajcarskiego wobec euro, jeżeli patrzymy, ile trzeba dać za euro, za jednego franka szwajcarskiego. Tak, wystarczyło 60 centów, niecałe. Dzisiaj jest to 1,08 centa, przepraszam, 1 euro 0,8 centa, czyli te 40, no, 80% więcej. 80% więcej aniżeli w roku 2007. No i nasi politycy na czele z Donaldem Tuskiem uważają, że to by było dobrze mieć taką walutę jak euro, mimo tego, że euro bardzo mocno traci na przykład do franka szwajcarskiego. Tak? Czyli tak, euro zyskuje, euro traci do franka szwajcarskiego, mimo tego, że euro jest znacznie wyżej oprocentowane niż frank szwajcarski. Do dzisiaj mamy oprocentowanie franka szwajcarskiego 0,5%. Euro jest oprocentowane 3,15%. No jest to no, o niebo wyższe oprocentowanie, tak? Więc trzymając euro w banku dostaniemy więcej oprocentowania, no ale trzymając franki bez banku, no to frank sam z siebie rośnie, prawda? Więc nie trzeba tych franków szwajcarskich trzymać w ogóle w banku, żeby frank szwajcarski rósł wobec euro. Więc jest to no, bardzo ważny aspekt, który my musimy zrozumieć. Tak rośnie frank szwajcarski do euro, ale jeżeli, szanowni państwo, sprawdzimy franka szwajcarskiego, na przykład funta brytyjskiego do franka szwajcarskiego, to już w ogóle zdziwimy się tragicznie, bo proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje z frankiem szwajcarskim do funta brytyjskiego. Ja będę powtarzał ten wykres wielokrotnie ze względu na to, że Polacy powinni to rozumieć, bo nie rozumiejąc tego wykresu, my się wkopaliśmy wielokrotnie w takie bezsensowne bagna, prawda, wierzący w antyekonomiczne nieprawdy.
Czy też <laughs> w antyekonomiczne prawdy, czyli kłamstwa po prostu ekonomiczne. Proszę zobaczyć, tutaj mamy wykres franka szwajcarskiego, czy funta do franka. No i proszę zobaczyć, w 74 roku 1 milion franków szwajcarskich, przepraszam, 1 milion funtów brytyjskich kosztował 6,50, o tutaj 6,58 franków szwajcarskich, 6,58 franków szwajcarskich, czyli 1 milion funtów, 1,5 miliona franków szwajcarskich. Dzisiaj widzimy, ten wykres totalnie się zapadł, prawda, do dzisiaj. No i dzisiaj 1 milion franków szwajcarskich to 1 milion funtów, prawda. Proszę to zrozumieć, że no milion funtów to był 6,5 miliona franków. Dzisiaj 1 milion funtów to jest 1 milion franków, a właściwie milion franków i 100 tysięcy. No ale jeszcze przed chwilą to było, proszę bardzo, dosłownie milion franków w październiku 2022 roku. To było po prostu milion franków. Tak, funt brytyjski zapadł się do franka. No tragicznie, prawda? I też dlaczego u nas jest problem z frankiem szwajcarskim? Bo u nas frank szwajcarski po kryzysie kredytów frankowych no ma złą opinię, ale to nie jest wina Szwajcarów, że rząd polski, że państwo polskie, że polska banksterka wrąbała no, miliony Polaków we franki szwajcarskie. To nie jest ich wina, że polscy politycy i polska finansjera jest na tyle tępa lub też obrzydliwa, żeby wrąbać Polaków we franki szwajcarskie. Bo Polacy w ogóle myślą, że frank szwajcarski specjalnie, żeby Polaków zniszczyć, umocnił się, <laughs> powiedzmy, że to jest jakimś obłędem. Szanowni Państwo, to jest wykres franka szwajcarskiego. Od 50 lat, wiadomo jest, od 74 roku, od 50 lat frank szwajcarski skrajnie na przykład umacnia się do funta brytyjskiego. Od 50 lat. To nie jest tak, że, szanowni Państwo, frank szwajcarski był o jakiejś stałej walucie, był o jakiejś stałej cenie. Przecież to jest jakieś kuriozum to, co się wpaja w Polaków. Polaków centralnie, specjalnie wrzucono w otchłań franka szwajcarskiego jako kredyt hipoteczny. Po prostu, tak? Szwajcarzy na to nie mieli żadnego jakiegoś tam zbytniego wpływu, prawda? I tyle, szanowni państwo, i tyle. Taka jest rzeczywistość. Proszę bardzo. Proszę bardzo, szanowni państwo, z 6, jeżeli coś umacnia się, jeżeli funt brytyjski spada z 6,5 franka do 6 franków, 5,5 franka, 5, 4, 4,5, prawda, i proszę zobaczyć, do 96 roku, prawda, od 74 do 96, prawda, tutaj jeszcze do 95 właściwie, już w 95, 25, w 20, szanowni państwo, lat, 21 lat, frank szwajcarski umocnił się z 6, 6, 6,5 na 1,8.
Na 1,8, prawda? No on się potem jakoś tak tu ustabilizował, ale te wykresy są ogólnodostępne, szanowni państwo. To nie jest tak, że nie wiedziano o tym, gdy wprowadzano do Polski na masową skalę franki szwajcarskie, nie wiedziano o tym, czym jest frank szwajcarski. No, frank szwajcarski był nisko oprocentowany, traty taty, prawda? No ale dobrze wiedziano, jaką walutą jest frank szwajcarski, szanowni państwo. I tyle, to są takie jakieś kocopoły totalne, które się wymyśla Polakom, prawda? I jeżeli frank szwajcarski dalej będzie się umacniał, tak jak się umacniał przez 50 lat, on rzeczywiście może się wydarzyć, tak jak w roku 95, proszę bardzo, do 99, ale to ja nie sądzę, że tak będzie. Może tak się zdarzyć, bo to były czasy mocnego umocnienia się brytyjskiej giełdy wtedy i dlatego to też tak wyglądało. Może się tak zdarzyć, że no na przykład, że no funt brytyjski, powiedzmy sobie tutaj jakimś cudem, tylko że to się nie zdarza, prawda? Wiecie, zawsze można powiedzieć, że się może zdarzyć, dlatego w życiu trzeba wprowadzać dywersyfikację ryzyka. Jak kupować waluty, to bardzo często różne waluty, ale dobre waluty, szanowni państwo, które nawzajem się nie zżerają, prawda? Kupować je tanio, sprzedawać ewentualnie drogo. Ja oczywiście nie namawiam do kupowania walut, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi, no ale jeżeli człowiek kupuje tanio dolara, potem go sprzedaje za dużo złotówek, na przykład gdy dolar amerykański na przykład spada do 3 złotych i kupimy sobie za 1000 dolarów za 3000 złotych, no i ten dolar amerykański wzrośnie na przykład do 5 złotych, no to wtedy będziemy mieli 5000 złotych i trzeba go wtedy sprzedać, prawda? No i mamy 5000 złotych, znowuż spadnie, prawda, do 3 złote, wiecie, i powtarzalnością, prawda? Powtarzalnością, tak? Ale to nie jest dla wszystkich, bo ludzie takich rzeczy nie rozumieją, więc tylko mały procent w ogóle ludzkości rozumie takie rzeczy i będzie rozumieć, bo żeby coś takiego zrozumieć, to w ogóle najpierw w życiu trzeba dojść do momentu takiego, że się chce zrozumieć coś takiego, że coś takiego w ogóle jest odpowiednie dla takiej osoby intelektualnie, że może zrozumieć, a dodatkowo trzeba mieć na to pieniądze, prawda? Więc zawsze będzie, ludzie generalnie wolą oglądać, wiecie, seriale, tam kotki jak zrzucają rzeczy z parapetów i tak dalej. To jest na topie, prawda? Tak więc, szanowni państwo, funt brytyjski, frank szwajcarski jest bardzo dobrą walutą do trzymania ją w portfelu, że nie trzeba trzymać jej w banku, prawda? Pod porównaniu do funta brytyjskiego, no i tyle. No, można trzymać funta brytyjskiego w banku, ale trzeba trzymać w banku, dostanie się więcej oprocentowania, ale trzeba trzymać w banku, i tyle, tak? No, a franka szwajcarskiego nie trzeba zbytnio w banku trzymać, żeby on zyskiwał. I to jest ten plus, szanowni państwo, zanim przejdę dalej przy rozmowie o franku szwajcarskim, bo tutaj chciałbym właśnie powiększyć portfolio moich filmów o franka szwajcarskiego, bo myślę, że to nie jest wina franka szwajcarskiego, i Szwajcarów, że no polska banksterka i polscy politycy tak wyfrajerzyli Polaków. Po prostu to nie jest, szanowni państwo, to nie, to Polacy chcieli, to polskie państwo na to pozwoliło i polskie banki na to pozwoliły, wręcz właściwie wciskały te franki szwajcarskie, a było to oczywiste, że jeżeli będzie się działo to, co się dzieje z frankiem szwajcarskim, czyli frank szwajcarski się umacnia, to jest to oczywiste, że kapitał, który zaciągnęli Polacy, będzie się powiększać, no ale oprocentowanie będzie niższe, dzięki temu ten kapitał można nadpłacać. I to było oczywiste. Przepraszam, łyczek kawy. No i mamy sytuację dzisiaj podobną, że widzicie, no frank szwajcarski, dlatego chcę, widzicie, chcę, szanowni państwo, no analizować tego franka szwajcarskiego, bo to jest mega ważna waluta dla nas. Ja powiedziałem, że najważniejszą walutą dla Polaków oczywiście jest polska złotówka. To jest, jeżeli mówimy o takich walutach drukowanych, no to polska złotówka, no to następną walutą to jest euro. A trzecią najważniejszą walutą dla takich zwykłych Polaków, no jest frank szwajcarski moim zdaniem. Pod tym kątem, że jest dużo Polaków w Wielkiej Brytanii, no to dla wielu funt może, ale to jest taka waluta, że trzeba się jej pozbyć najlepiej, bo to waluta zapadająca się nawet do franka szwajcarskiego tragicznie, tak? Do złota się zawala funt brytyjski i tak dalej. Więc my będziemy, szanowni państwo, analizować, będziemy patrzyli, będziemy analizowali franka szwajcarskiego, czy on dalej się umacnia, czy on dalej drożeje. Bo tak jak ja powiedziałem, szanowni państwo, dużo ludzi, no niestety u nas, w nasze terytorium emocjonalne Polaków, finansowe i ekonomiczne jest wpajanie na przykład, że istnieje coś takiego jak twarde waluty, prawda? I na przykład funt jest twardą walutą, co jest skrajnym kłamstwem. No i o to chodzi, że widzicie, mieszka ten milion czy 1,5 miliona ludzi w tej Anglii i ludzie w Polsce myślą, że dobrze trzymać funta brytyjskiego, nie? Bo tam tak, a to jest kłamstwo. To jest po prostu kłamstwo. Każdy wykres pokazuje, że trzymanie funta brytyjskiego to po prostu jedna wielka strata. I tak mamy do franka szwajcarskiego. I tak samo jest do złota, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego i o srebro, i szanowni państwo, o koronę czeską, i o euro, i o dolara. Ale dzisiaj mówimy o franku szwajcarskim. A frank szwajcarski właśnie i zyskuje do euro, i zyskuje do dolara, i zyskuje do funta. Oczywiście traci do złota. Oczywiście, frank szwajcarski traci do złota, traci do srebra, ale nie traci tak mocno jak funt brytyjski albo euro, prawda? Tak, tylko że wiecie, funt brytyjski, wiecie, euro, to mamy euro, no to euro, no to wszędzie na Litwę euro potrzebne, na Słowację euro potrzebne, w Niemczech euro potrzebne, wiecie, wszędzie euro potrzebne, tak? No to jest dla nas bardzo ważna waluta, bo za te euro możemy sobie coś kupić bardzo szybko, bardzo łatwo i bardzo przyjemnie, a za funta brytyjskiego co możesz kupić? Za funta brytyjskiego nic nie możesz kupić w Europie, nie? Musisz go wymienić na euro wtedy, tak? Czyli trzymanie w ogóle funtów brytyjskich jest głupie pod tym kątem, że nie dość, że ten funt brytyjski traci, To jest to bezsensowne, bo jeżeli chcesz coś potem kupić, na przykład, no, powiedzmy masz 10 tysięcy funtów brytyjskich, no i coś chcesz, na przykład coś się dzieje i wyjeżdżasz z Polski i masz te funty brytyjskie i na przykład kończysz, nie wiem, we Francji, czy w Hiszpanii, czy w Grecji, czy we Włoszech, no to przecież musisz te funty brytyjskie wymienić na euro, czyli tracisz, tak? A dodatkowo tracisz na wymianie. A dodatkowo funt brytyjski traci generalnie na wartości nawet do euro i proszę zobaczyć, prawda? Proszę zobaczyć, tak. Proszę zobaczyć, tak, proszę zobaczyć. Więc jeżeli chodzi o to, no to GBP EUR, no proszę zobaczyć. GBP EUR, no. I to jest wykres, szanowni państwo, funta brytyjskiego do euro. No. Właściwie można, proszę bardzo, od 2000 roku. Tu mamy 2000 rok. 1000 funtów brytyjskich to było 1760 euro. 1700, popatrzmy, 1763 euro. 1000 funtów brytyjskich to było 1763 euro. Dzisiaj 1000 funtów brytyjskich, jak widzimy na wykresie, to jest 1180 euro. Tak? Tutaj widzimy 1180 euro. No ale przed chwilą, proszę bardzo, w roku 22 w listopadzie było to 1 euro i 8 centów europejskich. W 20 roku, szanowni państwo, to było 1 euro i 5 centów europejskich. Proszę bardzo, w roku 19 w czerwcu to było 1 euro i 7 centów europejskich. Proszę bardzo, w roku 17 to było 1 euro i 7 centów europejskich. Proszę bardzo, w roku, szanowni państwo, w roku 16 to było 1 euro i 5 centów europejskich. A tutaj to już w ogóle jaja, prawda? Bo tutaj mamy, szanowni państwo, proszę bardzo, 2009 rok, 1 euro i 2 centy europejskie. Wiecie, za 1000 funtów w kiepskim kantorze dostaniesz tylko tam powiedzmy 900 euro. No. Za 1000 funtów, to jest kiepszczyzna w kiepskim kantorze, tak? Czyli funty brytyjskie to w ogóle jest bzdura totalna. Dla Polaka z perspektywy, no jakieś tam funty można mieć dla dywersyfikacji, chyba że ktoś trzyma te funty, wiecie, i sobie wymienia je, gdy są tanie, sprzedaje, gdy są drogie i na tym sobie zarabia akurat przy okazji, jeżeli chodzi o funty brytyjskie. Ale tak to jest w ogóle totalna bzdura, prawda? No proszę, ja jeszcze raz przypomnę, że euro jest oprocentowane, szanowni państwo, dzisiaj 3,15, a funt brytyjski 4,75, czyli znacznie więcej, ale euro i tak jest mega drogie do funta brytyjskiego. Proszę bardzo, ja tutaj narysuję to wszystko, ja to zrobię taki trochę amatorski ten wykres, o, taki amatorski. No i proszę zobaczyć, no to wszystko tutaj porysuję. Proszę bardzo, tu jest teraz, na tym poziomie jest teraz funt brytyjski, no ale był tutaj, był tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Szanowni Państwo, to bez żadnego problemu funt brytyjski to się może zapaść z powrotem do 1 euro i zapewne tak się stanie, bo dlaczego miałoby się tak nie stać? Ja nie rozumiem, dlaczego miałoby się tak nie stać, prawda? Jeżeli tak już było. Jak coś się stało, no to się jeszcze raz stanie zapewne, prawda? Jeżeli zasady się nie zmieniają.
No i koniec, kropka, prawda? To jest o franku szwajcarskim, no generalnie film, tak? No ale też porównuję, bo ludzie myślą, no ale to tylko do franka szwajcarskiego funt brytyjski. Nie, nie, do euro to samo, szanowni państwo, funt brytyjski, tak samo, szanowni państwo, GBP, proszę bardzo, do korony czeskiej, proszę zobaczyć, co się stało do korony czeskiej, proszę bardzo, 29 koron czeskich dzisiaj, 29,92, no ale szanowni państwo, proszę sobie to wyobrazić, że przed chwilą to było 26 koron czeskich, tak, a w roku 2000 to było 65 koron czeskich prawie, no, 64, 64, 64 korony czeskie. Dzisiaj, a było 24 przed chwilą. To jest, szanowni państwo, 70% spadek, a nawet więcej, tak? Czyli funt brytyjski musiałby 300%, 200% netto, 300% swojej ostatniej najniższej wartości wzrosnąć, żeby być na poziomie z 2000 roku. Przecież to jest szok. Szok. To tak jakby, szanowni państwo, dzisiaj ten funt brytyjski GBP PLN, ile ten funt brytyjski kosztuje dzisiaj GBP PLN? GBP PLN, szanowni państwo, 5 zł i 5 groszy. 5 zł i 5 groszy, tak? To tak jakby dzisiaj złotówka miała, funt brytyjski miałby wzrosnąć do 15 zł, tak? Do 15 zł. Tak? Do 15 zł. Tak się zawalił do korony czeskiej. Do złotówki się mniej zawalił, bo tam funt ewentualnie kosztował 8 zł, dzisiaj kosztuje 5, ale to tak jak z tego najwyższego poziomu funt brytyjski, bo funt brytyjski chwilowo nawet kosztował, może tutaj znajdziemy wykres z takiego roku, na razie mamy tutaj tylko 2001, 2000, popatrzmy, tutaj mamy 2000, 2002, no mamy no tutaj 7,26 na tym wykresie, widzicie? 7,26, to tak jak gdyby złotówka miała, gdyby funt brytyjski z 7 zł albo tam z 7,50, tam 8 nawet dochodził, no to z 8 i podzielisz 8 na 3, szanowni państwo, to tak jakby gdyby funt brytyjski miał się zapaść do polskiego złotego, tak jak się zapadł do korony czeskiej, to by złotówka kosztowała dzisiaj 2,70. Znaczy funt brytyjski by kosztował 2,70, tak? Czy 2,60, 2,50, 2,40 i dzisiaj by kosztował 2,70, tak? W czasie, gdy korona czeska zawaliła, gdy funt brytyjski do korony czeskiej zawalił się do 24 koron czeskich z 66, to tak jakby do złotówki się zawalił tam do 2,40. Czy tam 2,30, 2,29 i dzisiaj by było 2,70, tak? Czyli funt brytyjski jeszcze musiałby stracić 50%, tak? Dlaczego to się nie dzieje? No między innymi dlatego, że polska złotówka, między innymi dlatego, że w naszym banku narodowym trzymamy funty brytyjskie, które każdego dnia tracą nam na wartości. Trzymamy dolary kanadyjskie, które każdego dnia tracą nam na wartości. Trzymamy, szanowni państwo, dolary australijskie, które każdego dnia tracą nam na wartości. Trzymamy dolary nowozelandzkie, które każdego dnia tracą nam, szanowni państwo, na wartości. Taka jest rzeczywistość. Tak więc tutaj to jest film o franku szwajcarskim, no ale Proszę bardzo, no franka szwajcarskiego też możemy tutaj, proszę bardzo, no frank szwajcarski to jest waluta, jeżeli już mówimy o walutach, prawda, no to proszę zobaczyć, CHF PLN, szanowni państwo, w 10 roku frank szwajcarski to było 2,57, dzisiaj to jest 4,53. 4,53, ale przed chwilą było 5. To jest 100%, szanowni państwo. To się może wszystko odwrócić. Tak, może się wszystko odwrócić, wszystko się może odwrócić, dlatego w życiu jest potrzebna dywersyfikacja ryzyka, prawda? Trochę złota, trochę walut, prawda? A waluty najlepiej wtedy jeszcze nimi manipulować. Ja oczywiście nie namawiam nikogo do robienia czegokolwiek, szanowni państwo, ze swoimi pieniędzmi. Kupowania walut, nie kupowania, trzymania funtów, franków szwajcarskich, euro czy cokolwiek, czy kupowania złota, srebra czy cokolwiek. No ale pokazujemy, szanowni państwo, bo u nas, wiecie, frank szwajcarski stał się trendowatą walutą i moim zdaniem niewłaściwie. No niewłaściwie, bo jedna rzecz jest, te franki szwajcarskie, wiecie, to troszeczkę tak jakbym dał ludziom kredyty w złocie i złoto by rosło do złotówki i by ludzie krzyczeli, że to wina, nie wiem, złotnika, że złoto rośnie, czy tego, to nie jest wina złotnika, prawda, że złoto rośnie, <laughs> tylko wzrostu M3, drukarki, prawda? Tak więc frank szwajcarski, widzicie, rośnie, rośnie i rośnie. Na razie nie ma żadnego zwrotu z franka szwajcarskiego, czyli zwrotu, że spada, nie spada. Obniżyli sobie oprocentowanie. Proszę to zrozumieć, że jeżeli te wszystkie dane szwajcarskie to jest prawda, jeżeli to jest wszystko prawda i oni mogą sobie tak obniżać oprocentowanie, to będzie rósł ten frank i koniec, kropka. Chyba że, no, szanowni państwo, no, musieliby zakłamać samych siebie, wiecie, mają niskie oprocentowanie, to znaczy, że ich waluta jest bardzo pożądana. Że każdy ją chce, powiedzmy, tak? Jeżeli tak spojrzeć. To znaczy, że mogą sobie obniżać oprocentowanie. Im mocniejsza waluta, tym może mieć niższe oprocentowanie. Im mocniejsza, szanowni państwo, waluta, tym może mieć niższe oprocentowanie teoretycznie. Bo gdybyśmy my w Polsce obniżyli sobie oprocentowanie tak jak frank szwajcarski do 0,5, no to albo funt brytyjski, gdyby obniżył oprocentowanie do 0,5 jak frank szwajcarski, no to złoto, wiecie, za 5 tygodni kosztowałoby nie 2222 funty, tylko by kosztowało 4000 funtów. Dlaczego? Bo jest słabą walutą. A dlaczego frank szwajcarski tak nie traci? Frank szwajcarski też traci, szanowni państwo, do złota, ale on nie traci tak makabrycznie. Proszę zobaczyć, tu mamy franka szwajcarskiego do złota, no i mamy 2006 rok.
Złoto we franku szwajcarskim poniżej 700 franków, 678 i dzisiaj mamy 2472 franki. Frank szwajcarski też traci do złota i tutaj mamy stratę do złota lekko ponad trzykrotność, tak? 300% wartości z 2006 roku, prawda? Trzykrotność, bo 7 razy 2, 2100, 3,5, tak? Tylko że widzicie, 3,5, 3,5 krotność stracił, tak? Ale jeżeli weźmiemy, widzicie, jeżeli weźmiemy, proszę bardzo, jeżeli weźmiemy funta brytyjskiego, no to od 2000, tu mamy siódmy, nawet szóstego nie ma, o, jest szósty, 280, 289, 300 funtów brytyjskich na 2230, teraz 221. To ile to jest? 5, 6, siedmiokrotnie. Siedmiokrotnie, tak? Czyli tak, funt brytyjski stracił ponad, szanowni państwo, siedmiokrotnie, bo siedmiokrotnie to jest 2100, a to dzisiaj jest 2221, czyli 7,4 raza stracił funt brytyjski. 7,4 raza, frank szwajcarski 3,5 raza, tak? 7,4, a tutaj, a frank szwajcarski, szanowni państwo, tylko i wyłącznie niecałe 3,5 czy 3,4, tak? Czyli znacznie szybciej funt brytyjski traci. Tak? W tym wszystko musimy zrozumieć, że waluty troszeczkę są tak jak wiecie, no, samochody, prawda? O, taka jest rzeczywistość. Jedna płaci wysokie oprocentowanie, ale traci, druga w ogóle wszystko traci, <laughs> prawda? Ale na przykład musi się mieć. No taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość. Dlatego ja ciągle ludziom powtarzam, jaki Londyn? Jeżeli można mieć biznes w Szwajcarii, operować szwajcarską walutą, szwajcarskimi bankami, szwajcarskimi podatkami, to Szwajcaria, szanowni państwo, jest znacznie lepszym krajem, bo samo to, że ktoś ma kapitał we franku szwajcarskim, może on nie zyskuje ten kapitał oprocentowania 1,5% w banku, czy tam 2, jak tam w Anglii płacą, czy w euro, ale sama waluta zyskuje do euro, do dolara, do funta, do złotówki, prawda? Może nie płaci oprocentowania, ale zyskuje wobec tych walut, szanowni państwo, w sytuacji, gdy sama inflacja w Szwajcarii jest bardzo niziutka. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania. Wyślijcie to do swoich znajomych. Dziękuję, pozdrawiam, cześć.